Teraz już gramy. I lecimy. Ej, ktoś mi teraz przewidział tego impostora przed sekundą. I mamy escapistę. Dobra, mamy escapistę. Nice. I duży jest janitor i jeszcze jest grenadier. Dobra, damy tutaj Marka. Zostawcie suba i lajka, to będę wam nagrywał jeszcze więcej odcineczków z Among Us. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak. Okej, tego nikt nie będzie wiedział. To jest dobre zagranie na start. Trzy osoby padły. Oh my god.
Generalnie szybko zgłosiłem, bo i tak byśmy nic nie wywnioskowali, bo zniknął ten, co go zabijał. Nie wiem, czy to był teleporter, czy escapista.
Albo super.
Mogę coś powiedzieć?
Albo super też.
Chciałbym coś powiedzieć, jeśli można.
Mów, mów, mów,
Mhm.
Widziałem, jak Turec dołu szedł w lewo, do góry.
Widzowie, jeszcze mamy asasyna, możemy strzelać. Rolę, nice.
Giantem, bo chciałbym go oczyścić.
Strzała.
Chciałbym go oczyścić, bo z tego killa, bo on tego nie zrobił.
No na pewno nie zrobił.
Mam ważne pytanie.
Dwa kąty naprawił, tak?
Bardzo, bardzo ważne pytanie.
Ja naprawiam.
Może ktoś potwierdzić, czy to nie jest bait?
To nie jest
To nie jest bait.
Okej, dobra, tyle.
Ja mogę potwierdzić, bo widziałem, jak delikatnie podchodził Krychak.
Dobra, Nie, tylko tyle chciałem wiedzieć.
Wtedy choinkę.
Bo jedno ciało...
no tak, biegał chwilę wtedy.
Dobra, jedno ciało ma, no nie wiem, sekundę, dwie, nie? Więc po prostu chciałem wiedzieć, czy to nie jest bait.
Drugie było
Ktoś się wywalił o mnie.
No właśnie,
Ktoś się wywalił o mnie, ale nie wiem.
Bober się wywalił chyba.
Tak, o mnie, jako szeryf.
Tak, Bober, no.
No
jako szeryf, jaki byłby cel wywalania się na początku?
Nie wiem, przestraszył się na komentarzu.
Nie wiem, no, ja się cofnąłem do niego.
Albo chciał content zrobić, nie wiem.
Dużo jest
Fifi pan przy komsach.
Widziałem też, że ciało Prita było koło mnie akurat jak kończyłem właśnie choinkę. Właśnie widziałem.
Assassin, widzowie, działa tak, że ja mogę sobie strzelać rolę. Patrzcie. Te, które wam pokazuję. Pyk, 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 pyk.
Tak.
Także jak będziemy kogoś znali, możemy ryzykować. Ale jak nie trafimy, to giniemy.
Te ciało, co ja zgłosiłem, No to killer
było pod storage'em.
Więc albo się zamienił w supera, albo ma escapista.
Tak i tak.
Pierwszy skip.
Dobra, no
nic więcej nie wiemy.
Dobra, skipujemy.
Bobra nie wywalimy, bo nie żyje.
Czyli bomber to nie był na komsach albo coś?
I tyle.
Nie, to nie był bomber.
Okej. Dobra widzowie, na razie leci skip. No to jest dobre zagranie na start, strasznie. Czyli włączenie komsów i tego. I danie tego, ucieczki, nie? Takie zaoranie, że tak to powiem. Dobra. Jest do sfejkowania karta, żebym nie zrobił karty. Nie, kabelki są. Oj, nie mogę na kartę pobiec. Pyk. Dobra. Nie fejkowałem choiny, no to mogę sobie ją zrobić. Gdzie ja bym sobie Marka walnął? Gdzieś tutaj. Pyk. Dobra. Idealne miejsce.
Najlepiej było teraz zabić specimenie i gdzieś za chwilę pojawić się w takim miejscu. Dobra. Pyk, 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 z Blazem biegnę. Okej, i jesteśmy czyści, mam nadzieję. Chociaż trochę dziwnie to wyglądało. I tak były zgaszone światła, więc luz.
Generalnie to padło jedno ciało przy O2, w sensie leżało i chciał altruista wskrzesić i padło drugie ciało. Ja tego nie zauważyłam i to zgłosiłam, przepraszam.
Pewny?
Aha, jestem pewna.
Ojej.
Impostor.
Venqu, kto był z tą w labie?
Ze mną w labie?
Ty byłeś, kto jeszcze?
Ja teraz... Ja nie byłem w labie teraz.
Ja też nie byłam w labie.
Przecież ja biegłem teraz z niebieski, z kimś do tego, z Blazem biegłem, do elektryka.
Przy wejściu do elektryka, koło tych drzwi, co się
No, to jakiś morfling.
Ja też nie byłam w labie.
Żeby nie było teraz.
W labie nie byłeś teraz?
Nie, ja byłem teraz, potwierdzi mnie Blaze, wbiegałem do elektryka.
Dobra, a cała piątka z elektryka to kto tam był? Cztery osoby były w elektryku. No,
Piątka? Blaze, kto jeszcze był oprócz nas?
Nie wiem, byliśmy przy drzwiach zamkniętych i było zgaszone światło, nic nie widziałem.
No właśnie, więc nie wiem.
No coś dziwnie gra.
Myśmy byli przed drzwiami do elektryka, wbiegaliśmy od strony laba jakby, nie? W kierunku L, górna część.
Ty gdzie skończyłaś?
Ja miałam awka.
Czyli na tym,
Na reaktorze awka sobie awczyłam.
Czekaj, czekaj, moment. Westine, ty byłaś przy elektryku w tej rundzie.
No byłam, ale potem poszłam na awkę i sobie stanęłam na
poszedłeś na reaktor.
Czekaj, Wenek, na pewno nie byłeś w labie?
Tak, na pewno nie byłem w labie. Biegłem teraz z tym. Biegłem teraz z Blazem.
Dobra, kto siebie widział w tej rundzie?
Ja widziałem Hodneta i strzałę w labie. Ogólnie strzała wybiega z dekontaminacji, a Hodnet też wybiegał z dekontaminacji.
Okej, Venqu, ty kogo widziałeś, Venqu?
Ja widziałem Blaze'a, tylko Blaze'a. Teraz na końcu.
Biegłem, bo nie chciałem ryzykować, że mnie na przykład ktoś zabije.
Alkosoft?
Ja widziałem tego, ja mówiłem już, ale powiem jeszcze raz. Widziałem Hodneta i strzałę w...
Aha, okej, to ty byłeś, dobra, sorry. Krycha, gdzie skończyłeś?
Koło elektryka.
Koło elektryka? Tam było tyle osób, ktoś cię potwierdzi?
Raczej nie.
Bo my dopiero drzwi otwieraliśmy, mówiliśmy, Noobek, my jeszcze nie wbiegliśmy.
Krychaka, to jest ważne.
No ja go wcześniej widziałam w tamtych okolicach i on też mnie widział.
Przecież ty mówisz, że miałeś awka, Westina.
Ale ona była właśnie w elektryku.
No ale przed awkiem jeszcze.
To czemu jak zapytałem, gdzie skończyłaś, to powiedziałeś, że miałeś awka?
No bo miałam awka na reaktorze, ale przed awkiem go widziałam.
Ja zapytałem, gdzie skończyłaś, a teraz... Czekaj, ja zapytałem, gdzie skończyłaś, powiedziałeś, że miałaś awka, a teraz mówisz, że clearujesz Krychaka koło elektryka.
No bo się kręcił tam.
Ale skoro miałeś awka na reaktorze, zapytałem, gdzie skończyłaś.
No.
Miałam awka na reaktorze, powiedziałaś.
Tak, miałam awkę na reaktorze, ale widziałam go jakieś, nie wiem, 10 sekund temu maksymalnie pod elektrykiem.
Światło gasło, ona była przy elektryku.
No dla mnie Westinę teraz kryje... Nie, w sumie...
Nie, Noobek, ona była przy elektryku, jak światło gasło.
Ej, dobra, ja bym zrobiła meeting, bo nie mamy nic ustalone.
Dobra, skip,
Później nic nie widziałem.
Ale zamieszanie przez to jedno ciało się zrobiło, widzowie. Totalnie, nie? Totalne zamieszanie. No jest ciekawe, nie powiem. Jest ultra ciekawe. Teraz muszę coś innego iść pofejkować. Powiedzmy, pobiegnę sobie do specimena? No dobra, dajmy tutaj Marka do office'a. I tepnę się potem do specimena. Dobra, jestem ze strzałą tutaj. Strzała w ogóle może posprzątać jakieś ciało tym razem, ale jest zgłoszenie. No to mi skasuje te moje zaznaczanie. Lipa.
Czekajcie, wszyscy słyszeliście tak, zapytałem Westinę, gdzie skończyła, powiedziała, że na reaktorze. Miała awka. Ja pytałem, gdzie skończyła. A po czym mówi, po czym pytam, czy ktoś kieruje Krychaka gdzieś tam obok Ele i Westinę mówi, że go widziała 10 sekund temu, więc jak miałaś awka, skoro go widziałaś 10 sekund temu? No Weź to wytłumacz, logicznie.
to racja, noobek.
Noob. Miałam awka, ale widziałam, jak się kręci w tamtych okolicach przez 10 sekund.
Na reaktorze mogłaś widzieć, że ktoś cię kręci w elektryku.
Ale słuchaj ty mnie.
Ja mogę powiedzieć.
na Awka, to go widziałam i on też mnie widział wtedy.
Zanim poszłaś na awka. Ile miałeś tego awka niby?
Tak. Nie wiem, z 20 sekund, bo mnie mama wołała.
No, <laughs> no to 20 sekund to Krychak...
To nie pasuje.
20 sekund to Krychak mógł przebiec do
Ale 10 sekund meetingu, kumasz meetingu. Nawet może więcej.
Dobra, w każdym razie ja się zapytałem, gdzie skończyłaś, czy ktoś kliruje Krychaka, jak powiedział, że jest w elektryku, ty powiedziałaś, że skończyłaś na reaktorze i to mi teraz nie pasuje strasznie. A poza tym te 20 sekund awka twojego, to Krychak mógł przebiec do laba, zamienić się w kogoś innego, w sensie w Wenka, bo widziałem Wenka w labie i no. I tyle.
Ale poczekaj, stop. Ja ci wytłumaczę, jak to wyglądało z mojej perspektywy.
No mów.
Chciałam iść sobie do elektryka, ale po chwili mama mnie zawołała, więc stwierdziłam, że spoko, pójdę sobie na awkę do reaktora. Minęłam się wtedy z Krychakiem i on był w tamtych okolicach i poszłam na awkę i trwało to 10 sekund i może nie wiem.
Jakim cudem wszystkie trzy pozostałe osoby z elektryka nie widziały Krychaka w elektryku? Wytłumacz mi to.
Bo zgasły światła, nie wiem, cokolwiek.
dobra, No dobra, zgasły światła, ale
Ja mogę
Na prawym reaktorze czy na lewym?
Zanim ty dobiegniesz na reaktor, to w ogóle właśnie, gdzie miałeś awka, na prawym czy na lewym reaktorze?
Lewym.
Okej, zanim ty tam dobiegniesz, to mija 6-7 sekund też. To jest druga sprawa.
No to...
Ale
dobra.
To jest dziwne. Dobra, co masz, Krychak, na obronę?
No Westina trochę kręci.
Nie, poczekajcie, bo ja powiem, jak to wyglądało i to też mówiłem jeszcze wcześniej, nie wiem, czy słyszałeś w tym głosowaniu, to mówię.
No,
Gasło światło, ja widziałem Westinę przed wejściem do elektryka i po tym już praktycznie nie widziałem, tylko zszedłem lekko w dół, wróciłem się do elektryka I w sumie byłem sam tam, bo Westina się zawróciła, drzwi się zamknęły.
W sensie powiem szczerze, z mojej perspektywy to wygląda tak, że Krychak, ty się zmorflingowałeś i Westina cię teraz broni jako impostor. Druga sprawa, żebyście się widzieli, to macie bardzo małą wizję.
Patrz, ale Nubek, Dobra.
Dla mnie po prostu jest trzech impostorów, i Westina cię ratuje w tym momencie według mnie, nie?
Nubek, to jest
Ale myślę, że to jest logiczne. To,
Poczekaj, Hornet.
Ja walę w Krychaka, wy róbcie co chcecie.
Nie, Hornet, poczekaj. Ja powiem tak, jeśli Morphling jest w labie, a drzwi się zamknęły centralnie po zgaszeniu światła, tam 2 sekundy były, więc jak ja mogłem być w labie, jak drzwi się zamknęły do elektryka?
Albo glitch. Wiem. Ja obstawiam, że Morphling to jest. Ja obstawiam, że Morphling
No dobra, niech będzie gra, ja ci mówię, że
No jak chcecie, to ten, no.
A jak nie Krychak, to na Westinę.
Dobra, tak możemy zrobić.
No smutno.
Ja rozumiem tą logikę Westiny, nie wiem. Ja
Widzowie, ale noobek bardzo dobrze myśli, jakby Westina go bez powodu tutaj clearuje. Nie wiadomo, czy on nie jest guardianem, ale tutaj jest bardzo dobra logika. Inżynier wylatuje, no i teraz Westina prawdopodobnie wyleci, ale w między... Ej!
Mam takie pytanie, dlaczego...
Co jest?
Ajajajajaj,
Powiedz, miałem egzę na Krychaku, nie wiem czemu nie wygrałem.
Najszybszy gra na świecie.
Wygrałeś.
Wygrałeś!
Wygrałeś.
Ale coś porobił, ej, ale ta akcja, jak to miało sens, jaki pro egze, co jest?
Krychak.
Ja się nie spodziewałem.
Co? Co Westinę?
No mówiłam, że nie ty.
No ja też mówiłem, że nie ja.